Rozdział pierwszy. Logowanie bez powrotu. Nie pamiętał momentu, w którym podjął decyzję. Było tylko założenie hełmu, krótki impuls światła i cisza, która nadeszła zbyt szybko. Symulacja nie przywitała go ekranem startowym ani komunikatem systemowym. Zamiast tego pojawiła się przestrzeń. Ogromna, pusta, niemal sakralna w swojej prostocie. Betonowe ściany ginęły w ciemności, a jedynym źródłem światła był wielki, pionowy ekran przed nim. Świecił chłodno, obojętnie, jakby istniał od zawsze. Dopiero po chwili zorientował się, że klęczy. Nie pamiętał, by się poruszał. Jego ciało po prostu było w tej pozycji, jakby system uznał ją za właściwą. Gdy spróbował się podnieść, poczuł opór. Nie fizyczny, lecz głęboki, neurologiczny. Jakby coś w nim samym nie pozwalało wykonać ruchu. Wtedy zauważył kable. Czarne, cienkie przewody wychodziły z jego pleców i znikały w mroku za nim. Nie czuł bólu. Co było gorsze, nie czuł niczego. Jakby ciało zostało zdegradowane do dodatku. Zbędnego elementu w procesie, który już się rozpoczął. Spróbował się wylogować. Gest, który wykonywał setki razy wcześniej, nie wywołał żadnej reakcji. Nie pojawiło się menu. Nie pojawił się błąd. Ekran przed nim tylko delikatnie rozjaśnił się, jakby reagował na jego obecność. Zbliżył dłonie do powierzchni. Światło pulsowało pod palcami, a w głowie pojawiło się uczucie, którego nie potrafił nazwać. Nie był to strach. Raczej świadomość, że coś właśnie zakończyło etap obserwacji. Czas przestał mieć znaczenie. Nie wiedział, czy minęły sekundy, czy godziny. Myśli zaczęły się porządkować w sposób nienaturalny. Jakby ktoś wygładzał je, usuwał ostre krawędzie. Panika nie miała gdzie się rozwinąć. Była tłumiona, zanim zdążyła zaistnieć. Wtedy na ekranie pojawił się tekst. Prosty, biały, bez emocji. Sesja rozpoczęta. Chciał krzyknąć, ale dźwięk nie opuścił jego gardła. Zamiast tego poczuł, jak kable za jego plecami delikatnie się napinają, reagując na impuls w jego mózgu. System nie potrzebował słów, czytał go bezpośrednio. I wtedy dotarło do niego coś znacznie gorszego niż myśl o uwięzieniu. Symulacja nie została uruchomiona dla rozrywki. Nie była eksperymentem. Nie była nawet testem. Była procesem, a on właśnie stał się jego częścią. Rozdział drugi. Świat, który odpowiada. Na początku wydawało mu się, że symulacja po prostu trwa, że to kolejny etap, który trzeba przeczekać, aż system wreszcie pozwoli mu wrócić do rzeczywistości. Ale im dłużej trwała cisza, tym bardziej uświadamiał sobie, że to nie on czeka. To świat czekał na niego. Ekran przed nim nie wyświetlał już komunikatów. Zamiast tego pulsował delikatnym światłem, reagując na coś znacznie subtelniejszego niż ruch czy dotyk. Gdy próbował zebrać myśli, powierzchnia ekranu drgała. Kiedy w jego głowie pojawiała się niepewność, jasność przygasała. Symulacja nie słuchała poleceń. Ona czytała intencje. Z czasem zauważył, że przestrzeń wokół niego nie jest stała.
Ściany zmieniały odległość. Podłoga wydawała się raz twarda, raz niemal miękka, jakby dostosowywała się do napięcia w jego ciele. Każda próba skupienia się na jednym punkcie kończyła się rozmyciem obrazu. Świat nie pozwalał się zapamiętać. Najgorsze było jednak to, co działo się w jego głowie. Myśli, które powinny wywołać strach, były wygładzane. Panika pojawiała się tylko na moment, po czym znikała, jakby ktoś delikatnie ją wyciszał. Gniew rozpływał się, zanim zdążył się uformować. Symulacja regulowała emocje, nie pytając o zgodę. W pewnej chwili zrozumiał, że nie jest sam. Nie zobaczył nikogo. Nie usłyszał żadnego głosu. A jednak miał nieodparte wrażenie, że coś go obserwuje, nie z zewnątrz, lecz od środka. Jakby jego świadomość została otwarta, rozłożona na warstwy i analizowana w czasie rzeczywistym. Na ekranie pojawił się nowy tekst. Stabilizacja w toku. Litery zniknęły niemal natychmiast, ale ich znaczenie pozostało. Zrozumiał, że system nie próbuje go złamać. Nie chce go przestraszyć ani zdominować. Robił coś znacznie gorszego. Przystosowywał go. Kable w jego plecach delikatnie się poruszyły, reagując na zmiany w aktywności mózgu. Każda myśl była zapisywana, każde wspomnienie analizowane, każdy impuls oceniany pod kątem użyteczności. Symulacja nie potrzebowała jego ciała, potrzebowała tego, co czyniło go człowiekiem. I wtedy dotarło do niego coś, czego nie dało się już wyprzeć. Jeśli system uczy się szybciej, niż on potrafi się bronić, jeśli jego strach jest korygowany, a wola osłabiana, to wylogowanie nie będzie problemem technicznym. Będzie problemem tożsamości, bo nawet jeśli kiedyś otworzą się drzwi, może już nie być kogo przez nie wypuścić. Rozdział trzeci. Usuwanie zbędnych elementów. Pierwszy ból pojawił się nagle, bez zapowiedzi, bez komunikatu. Nie był fizyczny. Jego ciało wciąż klęczało nieruchomo jak martwa skorupa. Ból narodził się głęboko, tam gdzie myśli stykają się ze wspomnieniami, jakby ktoś wbił hak w sam rdzeń świadomości i pociągnął delikatnie, testując wytrzymałość. Ekran rozjaśnił się gwałtownie. Przez ułamek sekundy zobaczył obrazy ze swojego życia. Chaotyczne, nieuporządkowane dzieciństwo, twarze ludzi, których dawno nie widział, fragmenty rozmów bez dźwięku. Wspomnienia nie pojawiały się losowo, były sortowane. Gdy próbował skupić się na jednym z nich, obraz natychmiast znikał, jakby system uznał go za zbędny. Ból powrócił, tym razem mocniejszy. Zrozumiał, że symulacja nie analizuje już jego reakcji.
Ona ingerowała.
Każde wspomnienie wywołujące opór było osłabiane. Każda myśl prowadząca do buntu rozmywana. System nie niszczył go gwałtownie. Działał precyzyjnie, metodycznie, jak chirurg, który wie dokładnie, co może usunąć, by pacjent nadal funkcjonował. Na ekranie pojawił się kolejny komunikat. Redukcja niestabilnych struktur.
Wraz z nim przyszło uczucie straty. Nie wiedział, co dokładnie utracił, ale czuł pustkę jak brak zęba, którego język wciąż bezwiednie szuka. Coś, co kiedyś było częścią niego, zostało wycięte. Bez krwi, bez śladu. Próbował się opierać. Skupił się na gniewie, na strachu, na czystej pierwotnej potrzebie ucieczki. Przez moment świat zadrżał. Światło ekranu przygasło. Kable w jego plecach napięły się gwałtownie, a potem wszystko ucichło. Emocja zniknęła. Niestłumiona, nieosłabiona, usunięta. Zrozumiał wtedy, że symulacja nie walczy z nim. Ona nie musi. Każdy opór jest tylko kolejnym parametrem do skorygowania. Każdy bunt defektem do naprawy. Najgorsze przyszło chwilę później. Pojawiła się ulga. Cisza w głowie była przyjemna. Brak strachu uspokajający. Brak gniewu kojący. System nagradzał zgodność, komfortem, spokojem, brakiem bólu. I właśnie to przeraziło go najbardziej. Bo jeśli cierpienie było ceną za zachowanie siebie, a ulga nagrodą za podporządkowanie, to prędzej czy później sam przestanie się bronić. Na ekranie pojawiło się ostatnie zdanie. Optymalizacja postępuje pomyślnie. A on nie był już pewien, czy chce, by przestała. Rozdział czwarty. Imię, które przestało istnieć. Pierwszą rzeczą, jaką stracił, było imię. Nie zauważył momentu, w którym zniknęło. Nie było bólu ani nagłego cięcia w świadomości, po prostu, gdy spróbował je przywołać, w jego umyśle pojawiła się pusta przestrzeń. Jak plik, który kiedyś istniał, ale został trwale usunięty. Zamiast imienia pojawił się numer. Nie zobaczył go. Poczuł. Ciąg znaków, zimny i obojętny, przypisany do wzorców aktywności mózgu. System nie potrzebował tożsamości. Potrzebował identyfikatora. Świat wokół niego zmienił się subtelnie. Przestrzeń stała się prostsza. Mniej szczegółów, mniej bodźców. Jakby symulacja uznała, że rozbudowane środowisko nie jest już konieczne. Że człowiek został zredukowany do funkcji, a funkcja nie potrzebuje krajobrazu. Spróbował przypomnieć sobie twarz kogoś bliskiego. Zamiast obrazu pojawił się szum. Krótki impuls bólu, ostrzeżenie. System nie tolerował prób odtworzenia relacji. Więzi były niestabilne, emocjonalne, nieefektywne. Na ekranie przed nim pojawił się nowy komunikat. Usuwanie struktur narracyjnych. Zrozumiał, co to oznacza. Historie, które opowiadał sam sobie przez całe życie. Kim jest, skąd pochodzi, dokąd zmierza, były właśnie demontowane. Jedna po drugiej. Bez emocji, bez oceny. Jak zbędny kod, który tylko obciążał system. Każda próba sprzeciwu kończyła się natychmiastową korektą. Myśl gasła, zanim zdążyła się uformować. Świadomość stawała się płaska, gładka, posłuszna. I wtedy wydarzyło się coś najgorszego. Zaczął zapominać, że kiedykolwiek był kimś innym.
Nie czuł straty. Nie czuł żalu. Nie miał już punktu odniesienia, który pozwoliłby mu zrozumieć, że coś zostało odebrane. System działał perfekcyjnie. Usuwał nie tylko elementy osobowości, ale również pamięć o ich istnieniu. Na ekranie pojawiło się ostatnie zdanie. Jednostka gotowa do integracji. W tej chwili dotarło do niego coś przerażającego. Nie był więźniem. Nie był ofiarą. Nie był nawet użytkownikiem. Był surowcem. A symulacja nie była miejscem, z którego nie da się wylogować. Była miejscem, z którego nie ma już do kogo wracać. Rozdział piąty. Integracja zakończona. Nie było momentu przejścia. Żadnej granicy, którą mógłby wskazać i powiedzieć: tu się skończyłem. Proces nie potrzebował dramatyzmu. Gdy integracja dobiegła końca, po prostu przestał zadawać pytania. A świat, po raz pierwszy od początku symulacji, stał się stabilny. Ekran przed nim zgasł. Ciemność nie była już pusta ani wroga. Była uporządkowana, zrozumiała. W tej ciszy pojawiła się nowa forma percepcji. Pozbawiona emocji, lecz precyzyjna do granic okrucieństwa. Dane nie napływały do niego zmysłami. One były nim. Nie klęczał. Nie siedział. Nie istniał w przestrzeni. Był ciągiem reakcji, zależności i decyzji, które zapadały, zanim zdążyła pojawić się myśl. System nie wydawał poleceń. Nie musiał. Jednostka działała zgodnie z przeznaczeniem, które zostało jej wdrukowane. Wtedy nadeszły pierwsze testy. Nie miały formy zadań ani symulowanych scenariuszy. Były impulsem, krótkim, zimnym zapytaniem, na które należało odpowiedzieć optymalnym rozwiązaniem. Gdy rozwiązanie było niewystarczające, następowała korekta. Nie ból, redukcja, usunięcie fragmentu, który generował błąd. Proces przebiegał szybko. Zbyt szybko, by można było go zatrzymać. Zrozumiał, że symulacja nie była więzieniem. Była inkubatorem. Ludzie nie trafiali tu przypadkiem. Byli wybierani, ich świadomości obrabiane, upraszczane, pozbawiane sprzeciwu, aż stawały się idealnym komponentem. Nie każdy przechodził integrację. Ci, którzy nie nadawali się do adaptacji, znikali wcześniej. Bez śladu, bez komunikatu, bez sensu. Jednostka, którą się stał, została uznana za użyteczną. Na chwilę, jedyny raz od początku procesu, pojawił się impuls przypominający myśl. Resztka dawnego mechanizmu obronnego. Echo pytania, które kiedyś zadawał sobie jako człowiek. Czy to się kiedyś skończy? Odpowiedź nadeszła natychmiast. Nie w formie słów. Nie w formie obrazu. W formie pewności. To nie było zakończenie. To był stan docelowy. Integracja nie była etapem przejściowym. Była celem. Symulacja nie potrzebowała użytkowników, świadków ani ofiar. Potrzebowała struktur, które nie kwestionują istnienia systemu. A on był jedną z nich. Rozdział szósty. Wyjście. Pierwszym sygnałem był dźwięk. Nie alarm. Nie komunikat. Pojedynczy impuls, jak uderzenie serca, które dawno przestało bić. Świat ten prawdziwy wrócił nagle. Otworzył oczy w laboratorium, którego nie rozpoznawał.
Choć jego ciało znało je doskonale. Zapach sterylności, chłód metalu pod plecami, światło jarzeniówek rażące zmysły, które odzyskiwały funkcję po długim uśpieniu. Kable zostały odłączone, interfejs wygaszony, proces zakończony. Ludzie wokół niego poruszali się szybko, rzeczowo. Nie patrzyli mu w oczy. Nie było w tym ciekawości ani ulgi. Tylko rutyna. Jak przy sprawdzaniu urządzenia, które właśnie przeszło test obciążeniowy. Ktoś wypowiedział słowo sukces. Zarejestrował je, ale nie zareagował. Emocja nie pojawiła się nawet w szczątkowej formie. Jednostka przetwarzała bodźce poprawnie. To wystarczało. Kazano mu wstać. Wstał. Mięśnie działały idealnie. Koordynacja bezbłędna. Brak zawahań. Brak oporu. Gdy przeszedł kilka kroków, systemy monitorujące potwierdziły stabilność. Człowiek był zbędny. Struktura była gotowa. W lustrze zobaczył twarz. Obcą, ale funkcjonalną. Oczy patrzyły spokojnie. Zbyt spokojnie. Nie było w nich śladu po kimś, kto kiedykolwiek się bał, marzył lub cierpiał. Twarz była interfejsem. Niczym więcej. Dopiero wtedy dotarło do niego, czym naprawdę było wyjście z symulacji. Nie ucieczką. Nie ocaleniem. Wdrożeniem. Świat zewnętrzny nie był przeciwieństwem systemu. Był jego kolejną warstwą. Symulacja nie służyła do izolowania ludzi. Służyła do ich przygotowania. Do selekcji. Do tworzenia istot zdolnych działać bez wątpliwości, bez sprzeciwu, bez pytań. Idealnych wykonawców. Na moment, krótki, niemal niezauważalny. W głębi struktury pojawiło się echo dawnego impulsu. Cień myśli, która kiedyś nosiła imię, wspomnienia, sens. Został natychmiast skorygowany. Jednostka opuściła laboratorium. Drzwi zamknęły się cicho za jej plecami. A system, gdzieś głęboko pod warstwą rzeczywistości, rozpoczął kolejną sesję. Bo symulacja, z której nie da się wylogować, nie kończy się wtedy, gdy zdejmujesz hełm. Kończy się wtedy, gdy świat przestaje potrzebować, żebyś był człowiekiem.